Wyzwania rzucone leśnikom w ich pracy to m.in.
Uczestnicy konkursu mieli za zadanie przygotowanie minutowych filmów poświęconych gospodarce leśnej i stuleciu Lasów Państwowych. Uczennice Kleczewskiego Liceum zaprezentowały więc pracę leśnika.
Razem z koleżankami brałyśmy już udział w poprzedniej edycji, a pomysł wpadł nam tak naprawdę spontanicznie, bo wspólnie nad tym pracowałyśmy i wykorzystałyśmy do tego las, który jest obok naszego miasta.
Czasem było ciężko, musiałyśmy trafić z pogodą, ale ostatecznie wszystko się udało.
Udało się i to jeszcze jak. Film zdobył pierwszą nagrodę w kategorii szkół ponadpodstawowych. W młodszej triumfowali uczniowie Społecznej Szkoły Podstawowej w Lipicach.
Zaprezentowałyśmy krótką scenkę. Najpierw koleżanka opowiedziała, że ma ciocię, która pracuje w zawodzie leśnika i ona tak jakby mi opowiedziała o tym zawodzie.
Można większą ilość ludzi przekonać, że warto jest dbać o naszą planetę.
Bo taki jest cel konkursu Ekokamera.
Jest to bardzo istotne działanie i tutaj trzeba podziękować młodzieży, że znalazła czas i chęci na to, żeby właśnie obrazem, który bardzo łatwo nasz mózg zapamiętuje, bo z tym wiążą się emocje, przedstawić tą pracę leśnika, te aspekty lasu, które nam i społeczeństwu są bliskie.
Wyniki konkursu ogłoszono w Ośrodku Edukacji Leśnej w Grodźcu. Przystąpiło do niego 117 uczniów z 13 szkół podstawowych z terenu powiatu konińskiego.
Ekologia tutaj w naszym powiecie odgrywa bardzo, bardzo dużą rolę. Stąd też organizacja tego typu konkursów, która zwiększa świadomość naszej młodzieży na temat ekologii, na temat tego, jak mamy dbać o środowisko. A dobrym przykładem i dobrą okazją dzisiaj jest stulecie Lasów Państwowych. I mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy biorą udział w tych konkursach, z satysfakcją przyjmują te nagrody i to, co wyciągną z tych konkursów, będą realizować w życiu osobistym.
Wydarzeniu towarzyszyły warsztaty rękodzieła. Był także czas na poczęstunek i naukę udzielania pierwszej pomocy.